Odcinku z serii Konsolowo. W dzisiejszym odcinku przedstawię telefon LG K, a dokładnie telefon LG K10, zwany też LG K10 Dual Slim. Tego prawdopodobnie data powstania telefonu to tak 2017 rok. No i telefon jest to telefon dotykowy, dzięki któremu można właśnie nakładem dotykowym pobierać właśnie muzykę, gry i podobne. No sam mam dosyć podobny telefon, dzięki którym od stycznia tego roku nagrywam resztę filmików na moim kanale na YouTubie. No i ogółem filmik, znaczy ten telefon jest nawet fajny. Tego, no i tak, no bardzo fajny. Można na nim, najczęściej mi właśnie służy do oglądania filmów na YouTubie, a ostatnim czasie, jak wspomniałem, także do nagrywania następnych filmików. No i ogółem jakbym mógł ocenić ten telefon LG K10, no oceniłbym go nawet bardzo dobrze. To oceniłbym tak na, no nawet takie, no takie nawet 6 na 10. 6 na 10. 6 na 10. 6 na 10. Jeśli podobało lajki, subskrypcje, jeśli podobało lajki, subskrypcje, mile widziane. Widzimy się w następnym odcinku serii Konsolowo.